Cześć, witam Was w filmie, na który nie mam dużo czasu, żeby go nakręcić, ponieważ właśnie kończy mi się światło w salonie. W tle podkładem muzycznym będzie moja wirująca pralka, ponieważ mam dzisiaj niewyróbę Max. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest trzydziestego pierwszego grudnia, czyli jest Sylwester dwa tysiące dwudziestego czwartego. Za około dwanaście godzin golę głowę na łyso, ale to już wiecie, bo jestem na kanale. Nagrywam ten film na zapas, ponieważ kiedy to oglądacie, siedzę łysa na Sri Lance i piję kokosy. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę z takim spontanicznym y, filmem. Jak wiecie, z jednego z poprzednich moich y, odcinków jestem już na końcówce fazy pod tytułem czyszczę cały mój dom z ubrań i wszystkiego, czego nie używam. Wystawiam to na Vinted, no i w ten oto sposób domyślnie Vinted znalazło mi gdzieś tam najbliższy punkt em, paczek odbioru e, z Orlena. E, I tak oto kiedyś trafiłam na taką jednoosobową firmę, w której tam taki pan pracuje, no i tam mu te paczki zawsze zanosiłam. Brałam e, do jednej ręki smycz i psa, no i chcąc chodzić z tym moim psem, najczęściej brałam, wiecie, gdzieś te paczki pod pachę, pod jedną, pod drugą, jakieś torby nimi wypychałam, żeby nie jeździć tam po prostu samochodem, żeby mój pies też mógł ze mną iść. No i pewnego dnia zdarzyło się tak, że poszłam zanieść te paczki, które miałam do nadania w tym punkcie Orlen i ta firma była zamknięta, brama była zamknięta. Mimo że to były godziny, gdzie ta firma powinna być otwarta. Tam był taki szyld z numerem, zadzwoniłam do tego pana, no i powiedział, że nie ma, że pilnie musiał gdzieś, wiecie, wyjechać i że na przykład będzie za pół godziny. No i ja mówię, okej, zdarza się wyjątkowa sytuacja. Ale sytuacja powtórzyła się drugi raz, trzeci raz. No i wiecie, za każdym razem ja z tymi tobołami po prostu musiałam wracać. Potem się z tym panem umówiłam, że na przykład wsuwałam mu te ym, torby, te paczki pod bramą, jeżeli tam się zmieściły, albo jeżeli nie były ze szkła, to mu gdzieś tam mogłam przerzucić. No ale któregoś dnia jechałam samochodem, potrzebowałam odebrać z tego punktu paczkę i jechałam dalej i potrzebowałam tej paczki i tego pana znowu nie było. Znowu do niego dzwonią, znowu musiał gdzieś wyjechać. Potem przyszłam nadać paczki i padał deszcz. No i e, nie mogłam mu tych paczek jakby zostawić, bo by zamokły. Dzwonię do niego i mówię, panie, ja już tu przychodzę któryś raz do pana i któryś raz po prostu jest problem z tymi paczkami, bo pana nie ma w wyznaczonych godzinach po prostu w tej swojej firmie, która ma mi te paczki przyjąć. A on mówi, że ma pilne, no nie będę mówić co, bo by wyszło czym jakby ta firma się zajmuje, a nie chcę, ale że tam ma powiedzmy pilne zlecenie i on musi po prostu wyjeżdżać. I mówi, co on na to poradzi? Ja mówię, no Że nie wiem, że to jakby to jest pana firma i to pana obowiązkiem jest no, zapewnić, żeby w godzinach otwarcia, takich jakie widnieją jakby na szyldzie w internecie, no ktoś tutaj był albo dać jakiegoś pracownika, no nie jest moją rolą wymyślanie, co pan ma w tej sytuacji zrobić. Ostatecznie się umówiliśmy, że ja mu wsunęłam te paczki tam pod dołem, on mnie zapewnił, że że jak tylko by zamokło, on mnie zapakuje, w ogóle naprawi etykiety, no i tak widać, że się zestresował trochę tym, że, że już któryś raz i po prostu, że go trochę przycisnęłam jakby z tym, nie, że to jest jego sprawa i on powinien wziąć za to odpowiedzialność. No i przychodzę tam znowu po paru dniach. Warto tutaj dodać, że to jest taki pan, myślę, po sześćdziesiątce, który pali czerwonego szluga za szlugiem i jest taką trochę, jest taki marudny, bym powiedziała, nie? Jest taki, wiecie, mrukliwy, o, jest mrukliwy, to jest dobre słowo. No i przychodzę tam z paczkami i on mówi, a to pani do mnie wczoraj dzwoniła? Ja mówię, no tak, że ja to do pana dzwoniłam, że on mnie poznał po głosie. On mówi, no, że on tam musi wyjeżdżać czasami, bo potem ma korki i w ogóle mówi, to może pani do mnie będzie mm, dzwonić, jakby pani chciała przyjść z tymi paczkami. No i że on przeprasza i w ogóle. A ja mówię, no, że dobra, będę dzwonić, bo i tak chcę dać panu zarobić, niż zanieść te paczki do Żabki, nie? Że, no, że po prostu chcę wspierać jakby jednoosobową działalność, a nie jakąś korporację, więc mówię, jakby pan nie zauważył, to i tak zawsze <laughs> pomimo wszystko po prostu dymam do pana z tymi paczkami w tą i z powrotem, nie? No i tak zaczęliśmy wtedy coś tam gadać, trochę dłużej, wiecie, jakieś tam pitu pitu. I wyobraźcie sobie, na następny raz od tego razu padł mi toner w drukarce kilka dni temu. A że był to czwartek, no to w ogóle nie wiedziałam, jaki zamówić, jak, gdzie się go zamawia. Miałam pełno etykiet z firmy, pełno etykiet z Vinted i po prostu myślę sobie kaplica i idę do tego pana z tymi paczkami i mówię do niego, że wie pan co, padła mi drukarka i toner, czy mi pan nie wydrukował i czy mi pan też do firmy nie wydrukował tych rzeczy i w ogóle nie, bo mam trochę rzeczy. I on mówi w ogóle pewnie, nie ma problemu, niech pani siada, uciszy disco polo, bo tam zawsze disco polo leci na ten, niech pani se siada na takiej zakurzonej kanapie, zaraz będziemy drukować, proszę podać maila, proszę wysłać, ja to pani zrobię, ja to pani nalepię, nie ma żadnego problemu. I tak poczułam, że on tak, e, tak bardzo docenił to, <laughs> że jakby tyle razy zawalił z tym, że go nie było, że ja chodziłam w tom i z powrotem po prostu mm, z tymi paczkami do niego i nieraz, niejednokrotnie wracałam, rzucałam mu je gdzieś po prostu przez bramę. I na końcu i tak mu ostatniego spotkania powiedziałam, że i tak będę do pana chodzić i tak chcę, żeby pan zarobił, że on to tak docenił, że naraz tego takiego zrzędzącego gościa z czerwonym fajkiem po prostu, e, on się stał w ogóle taki, wiecie, figo fago, tu, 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 nie ma problemu, wszystko się da załatwić. <laughs> No i No i generalnie już byłam trzy razy u niego, bo dalej tego toneru nie wymieniłam. On mi ochoczo po prostu drukuje, ochoczo mnie tam przyjmuje. Aktualnie mam y, zepsuty pasek klinowy w samochodzie i zawsze jak z zimnego silnika odpalam auto, to on tak przez dwie trzy minuty po prostu na maksa piszczy, że cała moja ulica wie, <laughs> że ja, że ja odjeżdżam. Ciągle nie mam głowy, żeby to zrobić. No i zanim do niego dojadę, to dalej to po prostu piszczy i dzisiaj na przykład przyjeżdżam do niego z paczkami, oczywiście bez etykiet, wszystkie mu wysłałam na maila i on już w ogóle stoi przed tą bramą i on mówi, no już słyszę, kto jedzie, już z daleka słychać, no i w ogóle wiecie. I chciałam wam ten film nagrać, no pewnie to wiecie, ale nie chodzi mi tylko o tego pana, ale ogólnie. Ja ogólnie wyznaję zasadę i nawet myślałam, żeby kiedyś nakręcić o tym film, <laughs> żeby dobrze żyć z kurierami, bo to po prostu jest, to jest bardzo opłacalna rzecz, żyć dobrze z kurierami. Więc ja nadaję dużo paczek z firmy. Ci kurierzy są w ciągłej po prostu rotacji, którzy odbierają mi to. I tak się nauczyłam, że po prostu z każdym żyję dobrze. Zawsze biorę sobie od nich numery, zawsze ich informuję, gdzie są paczki. Zawsze jak oni nie mogą przyjechać, to się do nich dostosuję, to im gdzieś te paczki zostawię. Kiedyś nawet e, na zastępstwo jeździł e, szef tych kurierów jakby, którzy do mnie przyjeżdżają i tak się złapaliśmy gdzieś przed moim domem z tymi paczkami i, i po prostu sama z siebie im powiedziałam, że obecny kurier, który wtedy był, mówię, że jest po prostu niesamowity, jest tak rzetelny, tak jakby punktualny, nie ma żadnych akcji, że mi zostawia paczki, że ich nie odbiera. I, i ja mówię, że w ogóle wow, że ma pan super pracownika, że niech go pan doceni w ogóle, że naprawdę, no. I on tak mówi, wow, dziękuję, że mi to pani powiedziała. No więc ym, to, co mi przychodzi na myśl, to to, że nie tylko, że z kurierami dobrze jest dobrze żyć, ale to też, ale że jak ktoś y, nawala, a pomimo wszystko jakby bierzesz go z tym, że on nawala, i nie mówię, wiecie, jakiś toksik e, czy coś, ale tak po prostu jak go bierzesz z tym, że on nawala, że czasami, nie wiem, nie daje rady, czegoś nie ogarnia, ale mówisz go, dobra, biorę cię z tym, jakoś to ogarniemy, to po prostu ci ludzie rozkwitają. Oni się bardzo wtedy zmieniają, że generalnie wychodzimy z tą raną, z tym rysem po prostu niedocenienia, e, oceniania, wytykania po prostu samych błędów. W tym stanie odmiennym do tego, kiedy wszyscy klienci przychodzą, narzekają, wystawiają, nie wiem, gdzieś negatywne opinie. Jak jest ktoś, kto przyjdzie i zauważy, że się potykasz, ale mówi, dobra, wiesz, jesteśmy ludźmi. I jeszcze takim przekorem ci mówię, i tak tu będę przychodzić, bo chcę, żebyś zarobił. No to po prostu jest coś takiego magicznego, co się w ludziach odpala. I z tym Was chciałam zostawić, bo to nie tyczy się tylko pana, u którego nadaję paczki na Vinted, <laughs> ale to się tyczy mm, Wszystkich po prostu i no, i wszędzie. Mam nadzieję, że każdy z Was weźmie z tego przekazu, przekazu coś dla siebie, a ja idę wieszać pranie, działać dalej, a później po północy golić głowę. Także, także proszę w ludziach widzieć dobro. Mua.